Ali.
All right, now somebody tell me something I don't already know. Anyone?
Jestem głową operacji, zaraz 21 jak Kevin Spacey. Wyznaczam własne tempo i nie czuję żadnej presji. Zabrakło mi weny, więc mówię do ziomka lej mi. Chcę proste autostrady, a nie co chwilę zakręty. Przełamię bariery, mała, mam nerwy ze stali. Maluję pobicie, kurwa, jak Salvador Dali. Lecę bez żadnej mapy, słucham sobie świętych grali. 777, suko, z braćmi dziś wygramy. Nie przejmuję się tymi wynikami. Zwiedzam wszystkie kraje, bo nie czuję żadnych granic. Ona dopiero weszła, zdążyła ściągnąć stanik. Zagląda do portfela, ja mam trochę inne plany. Z własnego pokoju zwiedzam ciągle inne stany. Ach, chcę to robić z tobą, ale się nie dogadamy. Ach, należę do ulic, ty chcesz złote mieć zastawy. Mała, zostań dziś do rana, bo chcę ciebie zamiast kawy. Ach. Wielu chciało mnie odjebać, dalej stoję na rejonie. Nie jestem kostką Rubika, więc się kurwa tu nie złożę. Możesz patrzeć na to z boku, marzysz o moim poziomie. I lubię ten moment, kiedy palę gibona na balkonie. Wszystko jest w mojej głowie, nigdy w miejscu nie stoję. No chyba, że przy tobie, no chyba, że przy tobie. Jesteś ciągle w mojej głowie, mojej głowie, mojej głowie. I lubię ten moment, kiedy palę gibona na balkonie. Wszystko jest w mojej głowie, nigdy w miejscu nie stoję. No chyba, że przy tobie, no chyba, że przy tobie. Jesteś ciągle w mojej głowie, mojej głowie, mojej głowie.
Tell me have you that baby.